Cześć, witam czołem, z tej strony TenshiTsuki, zapraszam was do kolejnej solucji z serii eventu Halloweenowego 2019, tak więc co? Lecimy! Dobra, tak więc następnego questa zaczynamy u tego jegomościa, czyli antykwariusza Eklektusa, który znajduje się w swojej kamienicy w Nital na koordynatach 60-32 i wchodzimy na pięterko wyżej. Tak więc zaczynamy. Ostatni dialog i lecimy oczywiście do przodu powolutku. Rozpoczęliśmy questa o nazwie Mieszczanka z urodzenia, wieśniaczka z wyboru. Tak więc wejdź po schodach na wyższe piętro i przynieś Eklektusowi szklankę wody. Tak więc szybko czmykamy na P2. Podchodzimy po szklankę wody, która znajduje się tutaj obok. 11,7, dokładnie koordynaty. Oby to wystarczyło dla Eklektusa. Dialog, mamy wodę. Wracamy z powrotem do niego. Cyk. Proszę o to wodę dla Ciebie. Powoli, powoli dialog. Następnie lecimy jeszcze wyżej, czyli na strych. Cyk, cyk, cyk. Gdy jesteśmy na strychu, podchodzimy do portretu. Próbuję zapamiętać jak najwięcej szczegółów. I wracamy z powrotem do Elektusa. Dobra, jesteśmy u niego. Pierwszy dialog. Następnie wracamy znowu na P2 i podchodzimy do regału, który znajduje się tutaj. Dialog. Jedyny. Rozmawiamy, dostaliśmy stertę listów. Następnie do skrzynek obok. Ku swoim zdziwieniu skrzynki zaczynają się być puste. Tak więc teraz czmykamy szybko do kamienicy obok, a dokładniej do Uliana. Tak więc szybko cyk, cyk. Dobra, jesteśmy na miejscu. Rozmawiamy z Ulianą. Klikamy ostatni dialog. Rozmawiamy. Następnie udajemy się do Gloika. Oczywiście znacie go pewnie z questu do teleportu, ale jeżeli nie wiecie, to jest koordynaty 55, 38, który znajduje się tutaj niżej dokładnie. Trzeci dialog. Dziękuję Gloiku. Następnie udajemy się do Ilusa na koordynatach 56, 20 z pierwszego questa. Tak więc szybko tutaj lecimy. Cyk, cyk, cyk. Jest nasz Ilus. Ostatni dialog. Podchodzimy tutaj obok do podróżnika Bałgota. Ostatni dialog. Następnie udajemy się szybko do Podgrodzia Nital na koordynaty 38, 51 do reżysera Emila Myślewicza. Tak więc szybko do niego tuptamy. Jest i nasz reżyser, tak więc rozmawiamy z nim. Ostatni dialog.
Następnie lecimy do Niziny Wieśniaków, a dokładnie na koordynaty 67, 35 do Bruli. Jesteśmy przy Bruli, rozmawiamy z nią, ostatni dialog. Następnie udajemy się na tej samej mapce do Vermira na koordynatach 29, 15. Rozmawiamy z nim. Udajemy się do Pazura, którego przed chwilą widzieliśmy, czyli dosłownie obok na prawo. Ostatni dialog. Następnie udajemy się na dół do ścieżki gęstego lasu i nas teleportuje na mapkę. Następnie się lekko ruszamy i zaczyna się automatyczny dialog. Ukochana. Dobra, tutaj Vermir gada z dziewczyną, teleportuje nas z powrotem. Jesteśmy nieprzytomni, tak więc czekamy parę sekund. Obudziliśmy się w łóżku. Następnie wychodzimy z domu Chlasta. Gdy wyjdziemy, rozmawiamy z Chlastem. Ostatni dialog. Następnie udajemy się z powrotem do Vermira. Rozmawiamy z nim. I następnie udajemy się do naszego zleceniodawcy, czyli to Elektusa, który ma swoją kamienicę w Nital. Tak więc szybko tuptamy. Gdy dojdziemy do Eklektusa, zaczynamy z nim dialog. Lecz uwaga, ponieważ tutaj będziemy kończyć questa, tak więc powolutku klikamy. Pierwszy dialog. Dobra, to może wybierzemy opcję skłamania. To więc kłamiemy i mamy końcówkę questa, czyli wybieramy punkty doświadczenia lub nie. Ja wybieram punkty doświadczenia, tak więc otrzymaliśmy dwie waluty i expa w moim przypadku. Tak więc dzięki, że robiliście ze mną questa. Zapraszam do kolejnej solucji oraz filmików, które na pewno będą z eventu Halloweenowego 2019. Tak więc ja się z wami żegnam i do następnych odcineczków. Ciao!